Ten dzień mógł zakończyć się fatalnie. Poranek był piękny, obudziłam się z widokiem na morze, zrobiłyśmy kawę, zjadłyśmy śniadanie, a ja do tego spróbowałam przepysznego szwedzkiego śledzia. Złożyłam namiot, umyłam twarz oraz zęby i założyłam strój rowerowy. Pożegnałam moich towarzyszy podróży, bo ruszyliśmy w innym kierunku, a ja zostałam zupełnie sama. Początek trasy w kierunku Malmo był naprawdę miły. Pierwsza przerwa na doładowanie węglowodanów, piwo bezalkoholowe i wspaniała kardamonowa bułeczka i kawa. Po 40 kilometrach zaczął padać deszcz, a w dodatku zorientowałam się, że zgubiłam moje ukochane okulary przeciwsłoneczne i musiałam kupić nowe, ale mam teraz fajną pamiątkę ze Szwecji. Chciałam zjeść kanapkę na molo, niestety naprawdę padało, więc musiałam schować się pod drzewem. Ten dzień mógł być fatalny, mogłam rozpaczać, ale postanowiłam włączyć ulubioną muzykę i jechać, śpiewając w trakcie. Z uśmiechem na ustach dotarłam do celu, czyli do Malmo. Zameldowałam się w hotelu, bo naprawdę nie chciałam spać w namiocie. Po gorącym prysznicu byłam najszczęśliwszą osobą na świecie. Ogarnęłam się, żeby wyjść na miasto i zjeść ten szwedzki klasyk, czyli klopsiki z ziemniakami i borówką, które okazały się fenomenalne. W podróży nie zawsze jest pięknie, nie wszystko idzie po naszej myśli, dlatego poza pozytywnym nastawieniem warto zabrać ze sobą ubezpieczenie turystyczne, żeby uzyskać pomoc w razie nagłego wypadku i mieć spokojną głowę podczas wyjazdu. Z kodem OWSIANA35 otrzymacie 35% zniżki na ubezpieczenie turystyczne od AXA Partners.